Tunel ma ponad 20 metrów długości. Jego budowa wymagała precyzji i dużego doświadczenia. Dziennie robotnicy byli w stanie przesunąć go o kilkadziesiąt centymetrów. Na górze cały czas odbywał się ruch, a to wymagało dodatkowych zabezpieczeń.
W tej chwili trwają prace przy drogach prowadzących z Alei Powstańców Warszawy właśnie do tunelu po jednej i po drugiej stronie. Będą to również dla pieszych, jak i dla rowerzystów. Termin zakończenia prac jest wyznaczony na koniec roku. W sumie inwestycja kosztowała nas 4 300 000 złotych, z czego 750 tysięcy złotych pochodziło od firmy, która buduje dokładnie po przeciwnej stronie Wisłoka elektrownię.
Inwestycja poprawi bezpieczeństwo pieszych i rowerzystów w tym rejonie.
Do tej pory przecież obok zapory jest przejście dla pieszych, jest o tyle niebezpieczne, że ulica jest dosyć szeroka, nie ma tutaj świateł, więc to miejsce było jedno z najbardziej niebezpiecznych miejsc na ulicach rzeszowskich, dlatego też prezydent zdecydował, aby wybudować ten tunel. W tym momencie przejście będzie zbyteczne, ruch będzie się odbywał pod alejami. Oczywiście w pewnym sensie to również uatrakcyjni całą tą stronę Wisłoka, ponieważ no, ścieżka rowerowa, ścieżki dla pieszych, dla rolkowców, no, nie będzie już tej przeszkody, że musieli się wspinać i przechodzić przez Aleję Powstańców. Teraz będą bezpośrednio mogli tutaj przejechać pod ulicą.
Ponieważ prace przebiegają bez zakłóceń, pod koniec grudnia tunel zostanie oddany do użytku.